Ty, ale South Park to jest taka bajka, ale no, no ale bardziej dla dorosłych, nie dla dzieci.
Pierwszy oficjalny pojedynek tych dwóch samochodów. Przewaga broni, kurwo! Przewaga broni! Rozdupcę cię, rozdupcę cię!
Pan mówi po prostu, żeby tego nie robili, bo jak pan powie, dlaczego takie nie robić, to oni właśnie to będą kurwa robić. Pożar! Fire!
Czy zrobiłeś już kawał telefoniczny? Wejdź na teleprank kropka p l i wykonaj anonimowy kawał, wkręcając znajomych, a później odsłuchaj ich reakcję podczas rozmowy. teleprank kropka p l. Anonimowe kawały przez telefon. Sprawdź sam.
Oczami dziecka patrzę. Znaczy, bo to wszyscy kurwa źle interpretują. Patrzę oczami. Patrzę tak, jakby mogło to dziecko widzieć. O, w ten sposób.
No, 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 czaję. Gorzej wiesz, jak sobie włączysz jakąś bajkę dla dzieci, to oglądasz, nie?
A wiesz, że puszczam sobie? Znaczy, może, może nie takie kurwa cringe'owe, czy typu kurwa, nie wiem, Kubuś Puchatek, znaczy nie wiem, w sumie Kubusia Puchatka bym sobie zobaczył na haju, ale...
Serio?
<laughs> Ale, ale ten, na przykład South Park, czy South Park jest zajebisty na, na, na palenie, to jest kurwa pokrzam, jeszcze z dubbingiem jak jest, bo my tu po amerykańsku to sobie załączymy jakiś dubbing kurwa z innego kraju, którego nie rozumiemy, na przykład polski, to już jest przepiękny.
No. A, to tak, tak, no.
E...
Ty, ale South Park to jest taka bajka, ale no, no, ale bardziej dla dorosłych, nie dla dzieci.
<laughs> South Park. No ale to poczekaj, bo to pierwsza bajka to jest moje top jeden. Później schodzimy i właśnie jakiegoś Shreka można sobie odpalić. Shreka zajebiście się ogląda na bombie, kurwa.
Somebody once.
Tak, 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 dokładnie. Wyobraź sobie kurwa osła na haju, nie?
No, no, no.
No to jest kurwa... <laughs>
To daleko czy nie?
Przepiękne.
<laughs> Ten tekst mnie zawsze rozwalał w tej, w tej, tej bajce.
Mhm. Daleko jeszcze? Daleko jeszcze?
<laughs> Ej, ale jak ja bym miała, nie wiem, czekaj.
To daleko czy nie?
Powiedzmy, że dziecko, które by mi co chwilę tak zrzędziło, to ja bym chyba strzeliła w głowę, nie?
Pierdolenie.
No ale cześć takiego małego bachora, co chodzi, co chodzi
Wszyscy tak gadają.
Błażej przesyła
A.
za tobą i co chwilę mamo, kupę chcę.
trzy złote. Kacperku mówisz i masz iks de.
Mamo, chcę chrupki. Mamo, zasikałem się w pieluchę, no.
Eee. To chyba, dziecko chyba tak nie mówi.
Nie wiem, no czasami dzieci tak mówią, ale to takie...
Co, dziecko przychodzi, e, matka wrzeszczaje się w pieluchę, wezmie, co? Bo kurwa trochę swędzi.
Tak. Nie, ale po prostu wiesz, chodzi sobie i mamo, no zasikałem się w pieluszkę.
<laughs>
No i wiesz, no i wtedy co, bierzesz takiego drania i zmieniasz mu pieluchę, ten się jeszcze zeszcza siurem na ciebie, niechcący.
Co? Dobra, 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 ej, bo kurwa, Charlotte, psujesz cały klimat i o Jezu. Ojej, a kurwa, idę się przejść. Idę na balkon.
Dobra, może nie wyjdę na balkon, bo się wiem, jak to się skończy, kurwa, mimo że tu niby jest, kurwa, ten balkon. Idę do, do drugiej szyby. Nie wiem, kurwa. Pogadam z kosmitami, może oni mi, kurwa, wytłumaczą, o co chuj tu chodzi. Znaczy wiesz, no jak dziecko jest nudne, zawsze można na niego pierdolnąć jakąś lampkę świąteczną i już się, kurwa, błyszczy trochę bardziej. Także już, kurwa, trochę mniej nudne się wydaje.
Ej, ale są takie sweterki yy, na święta.
Michał przesyła pięć złotych. Na papaja.
Co wiesz, co tam mają w, w tych sweterkach jakieś kabelki świecące i sobie naciskasz przycisk i się świeci ci bluza.
Tak, tak. Ja coś czuję, że moje dziecko, jeżeli kiedykolwiek będę miał,
Hubert Łukasie przesyła trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
to będzie największym patusem, kurwa, jakiego widziało Los Santos.
Tako na małego małpkę.
Gorszym od ciebie?
Gorszym ode mnie. A jak się urodzi, kurwa, drugie, to będą, kurwa, patusy w chuj. <laughs> Jakby, jak moje dziecko będzie miało, kurwa...
Sojmusz przesyła trzy złote.
Znaczy, no nie wiem, ale mam takie wrażenie, że jakby moje dziecko miało kompana, kurwa, do dorastania, to by, kurwa, dorosło, no.
Siema gruby, zlotowka do zlotowki i będzie male papaj.
<laughs> Z karabinem.
A.
Dobra, to teraz się możesz trzymać mocno, bo zapierdalamy.
No, mam zapięte pasy, spoko.
Pierwszy oficjalny pojedynek tych dwóch samochodów.
Ojej, coś czuję, że może być grubo.
Idioci. Wiesz, co jest najlepszym y, tym momentem, żeby zgubić policję?
Hmm?
Zawrócić, kurwa.
Tak.
<laughs> Oni się gubią wtedy.
Powiem ci tak, jak będą kolczatki, to jesteśmy w piździe.
To prawda.
Dobra, ja go rozpierdalam, kurwa.
Rozpierdoli to się twój stary na psach dwadzieścia lat temu, frajerze. Spierdalaj z tym bumperem, wsadź se go w pizdę.
<gasps> O Jezus.
Porobiony. <laughs> Kurwo jebana, odstęp to się nazywa. Essa, wariaciku. Wolf jakiś pierdolony.
Jaki sflustrowany w ogóle, słyszałeś to?
No ta, wkurwiony siedzi. Jakbym co najmniej, kurwa, nie wiem, starego mu wyruchał.
Przyjechali w stronę Sandy. Ale musisz depnąć w gaz.
No może się po prostu dalej w głowie spuszczał nad tym, kurwa, pościgiem, ale <laughs> nie był taki nieprzytomny.
Nie wiem, ale Michael przez telefon brzmiał tak, jakby miał zaraz zejść. Dlatego depnij w ten gaz.
W porządku. Tylko tak, żeby nas nie zabić, nie?
No tak.
Byłoby miło.
Się nie stresuj, kobieto.
Jak się mam nie stresować do cholery jasnej, jak nie masz palca?
Kurwa, przecież to już drugi, daj spokój.
Ojej, oj. Ma jakieś średnio widzę, ale dobra, dam radę.
Chodź tu. Połóż się.
Położę ci dłoń cały.
Nie no, połóż się całe. Bo mi tu zemdlejesz, jeszcze pomogę ci.
Nie.
A masz ten mały palec, który ci ucięli?
Nie.
A gdzie, gdzie ci go ucięli? I kto?
Sam sobie obciąłem.
Aha.
Kto ci uciął?
Sam sobie uciął. Nie będzie gadał. Yy, dobra, to gazy na początek.
Dobra. Przynieś mi rękawiczki najpierw. Nie będę w tych robić.
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz.
Kamil G G przesyła trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Jezu, serio Michael, ja ci powiem, że mi się czasami wydaje, że ty masz napad jakiejś deprechy, chłopie.
Dzięki, Kamil.
Odcinanie sobie palca? Przez jakieś tam błędy? Chłopie, jak gdybym ja miała sobie każdą część ciała za każdy błąd odcinać, to...
Widzisz, jakbyś była w jakiejś jakusie czy coś, to odcinałabyś sobie po to, żeby twój szef był zadowolony, jeżeli popełnisz błąd.
Co ty kurwa z chinolami robisz?
Nie.
Przebranżowiłeś się? No to na chuj za palce ucinasz, skoro to chinole mają sobie ucinać palce, a nie ty. Bo dla Jakuzy to chyba nie pracujesz.
Powiedzmy, nie, powiedzmy, że się tym kiedyś zainspirowałem, popełniając pierwszy błąd.
Ta,
Nic
To nie jest...
Majki.
dwa.
To co to jest kurwa, jeden z dziesięciu? Mamy zgadywać?
Ale nie.
Punkty dostaniemy za to jakieś.
Nawet nie zdążyłem się wypowiedzieć, a już wszyscy strzelają.
No, czekam.
No dawaj, mów.
Po prostu poznałem kobietę.
Paruwa, jedziemy na napad, chodź.
Za dużo jej powiedziałem, moim zdaniem, i musiałem się ukarać.
Podnieś ręce. Podnieś ręce.
Nie wiem, policjantka?
Zaraz ci pierdolę kosę, dobra?
Nie.
Podnieś ręce. Podnieś ręce.
Ale znowu mówisz jakąś kobietę.
Trzy sekundy.
Przewaga broni, kurwo.
Ma imię?
Przewaga broni.
Trzy sekundy, mam to w dupie.
Rozdupcę cię, rozdupcę cię.
Raz.
Rozdupcę cię.
Dwa.
Podnieś
Jane?
Trzy.
ręce. Paruwa, ty kurwo idioto jebany.
Drasnąłem
Nessa.
Podnieś ręce, bo ci łeb rozjebie.
Nie. Koniec, kurwa.
No
Odpierdolę cię.
Koniec tego, kurwa.
uspokójcie się, kurwa, dostaliśmy imię, a wy teraz...
Kto to jest?
Koniec tego, kurwa.
Odejdź z tą kosą, ty kurwo.
Kurwa, dzieci, bo se tipsy połamiesz, ty jebańce.
Rozjebie cię. Rozjebie cię, paruwa.
Ja pierdolę, no.
Pod... <laughs> Podnieś ręce.
Strzel. No strzel do mnie. Nie, kurwo.
Podnieś ręce. Dźgnąłeś mnie kurwo kosą.
Nie.
Łapy.
Jaka Aureli?
Łapy, kurwa.
Lekko dostałeś, nie ma M M A.
Bo cię zaraz kasuję, kurwa, frajerze.
Bałwanie.
Podnieś ręce. Paruwa. Szanuj życie, kasztanie.
Sylwestra powiedziałeś.
Co to tam?
Wyjebane mam w to.
<laughs> Podnieś ręce.
Nie będziesz mnie, kurwo, drugi dzień. Wypierdalaj, kurwa. Ja tu przyjechałem do mojego przyjaciela, a nie żebyś
Podnieś ręce.
Taka Aurelia kiedyś była, ona tam
ty mnie na napad zwijał. Spierdalaj, cwelu.
Podnieś ręce.
wyszła za
Mm.
Zacznijmy od tego. E, Butli prosił nie używać na sobie, ponieważ e, butla ma w sobie proszek, który potrafi powalić człowieka, także...
Kocie, co ty chcesz? Co ty chcesz?
Ale panie Butas, ja tylko pana zatrzymam.
Chcesz się bić? Chciałeś się bić? Uciekaj.
Pan mówi po prostu, żeby tego nie robili, bo jak pan powie, dlaczego tego nie robić, to oni właśnie to będą kurwa robić. To, to, pan pamięta...
Dobrze, dobrze, rozumiem, rozumiem, że tu trzeba odwrotnie. Odwrotnie.
Tak, tak, odwrotnie.
E, Panowie, i- i ogólnie tak, e, czym bardziej używacie butle, tym mniejsze jest ciśnienie, tym e, mniejsze możecie ugasić płomień. Także tutaj tak samo trzeba na tą butlę uważać. Nie jest ona pojemna, ale do takich zadań jakiś minimalistycznych jest w porządku. A w szczególności pewnie jak tutaj e, wszyscy zgromadzeni pewnie e, będą e, zapewne w Pacyfiku, tak?
Znaczy, no niektórzy, tylko ja i Małpa będziemy specjalistycznie schodzić na dół jako ekipa ratująca.
No, no to ekipy specjalistyczne.
A reszta będzie po, tak, reszta będzie gasiła z zewnątrz, w środku, gdzie się da.
Trzeba nas przeszkolić w razie wybuchu, co się stanie i jak to ugasić kurestwo i jak się nie, nie je zajebać przy tym.
Dobra, e, jak ugasić kurestwo? No to e, przede wszystkim.
Nie no, burdele to nie, po prostu bo jak wybuchnie, nie?
E,
To taki kurewski ogień.
A gdzie kurwy są? Macie jakieś? Nie?
Rupert, daj,
No stoi tu
Dobra.
dajcie ordynatorowi mówić, tak?
jedna przed tobą.
Nauczyć chcę.
e, tak, e, także e, może zacznijmy od podstaw, dobra? Później tam będziemy przechodzić do takich masochistycznych tych rzeczy.
Ej, a co, co zrobić, jak się kurwa podpalimy?
Na warsztacie dużo.
No.
Dobra, idziemy już?
Ale z dachu nie sięgnie.
Kurwa, i ktoś chyba dostał, nie?
Nie,
Kto do?
To nie
nie, nikt nie dostał.
Nie?
moja wina.
Nie, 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 żarty były.
Na pewno?
Nie, nie.
<laughs>
Okej.
Chłopie.
Paruwa strzelał.
Nie, ja nie strzelałem. Nie, ja stałem z tyłu. pięć minut.
Ta, ta. Zabij, zabij, zabij. No strzelaj, strzelaj, kurwa, do Georgia. Strzelaj.
Ej, Jezu, co wy tutaj jakieś posiad...
Ta, ja też się wyleję.
Nie mam pytań do tego.
Ej, nie, muszę zrobić tego zdjęcie, bo normalnie nie zdzierżę, nie?
Ej, ty strzelaj do...
O!
O.
Sorry.
Takie zrób.
Ta, przejdziemy się dookoła. Chyba nic nam nie powiedzą, nie? Jak wszyscy i tak poszli się wyszczacie.
Nie wiem. Jezu, jakie to jest fajne. Dobra.
Kto wziął wóz?
Eee, mamy bardzo ważną akcję gaśniczą, już zaraz wracamy. Ugasiliśmy pożar, zgłaszam, zgłaszam.
Małpa, nie denerwuj się.
Charlotte była spragniona, musiałem jej e, zgasić pragnienie.
Tiririri. Tiririti. Tiririri. Tiririti.
Jezus, ale pogers.
Dobra, panowie, szybko! Przygotujmy węże! Szykujcie węże, szykujcie węże!
Uważajcie, żeby się nie poślizgnąć od odbijającej się wody.
Najpierw! Wszyscy najpierw musimy zapanować nad ogniem, który jest na drzwiach. Trzecia jednostka!
Zablokujcie drogę z drugiej strony.
Dobra, ostudźcie kraty, trzeba będzie się przedrzeć.
Dobra, uwaga! Osłaniajcie go! Gaście ogień z boku, żeby tutaj mu się udało.
Wchodzę!
Ty, te kraty to się palą!
Tak, tak!
O kurwa, kurwa.
Mówiłem, kurwa, nie psikajcie wcześniej, kurwa.
Skończy mi się proszek w gaśnicy.
Mówiłem.
Panie, ja mam, ja mam.
Dobra, schodzimy na dół!
Ale tu się pali! Pożar! Fire! Dzwońcie po straż! A, a no tak.
Pomocy!
Wyprowadźcie ludzi stąd, kurwa! Wyprowadź tego kota za, za, zategowanego. Policji tego kota oddajcie.
Tak, tak, tak.
Gaśnica mi się skończyła.
Tylko uważajcie, żeby, kurwa, psy kota nie zagryzły.
Uwaga! Widzę, widzę wyciek gazu. Odłączam gaz, może coś pierdolnąć.
Może wybuchnąć!
Resztki mogą jebnąć.
Był wybuch gazu! Uważajcie, poodcinajcie
Ja pierdolę.
Wchodzimy.
wszystkie dojścia gazu do innych budynków, może wypierdolić pół miasta.
Ja cię pierdolę. Dobra, wracamy.
Jest za mało policjantów.
A jak tam?
Spróbuj.
Dobra. Pakuj do pustych waliz, do pustej butli gazowej.
No tu walizka jeszcze leży.
To trzeba ją rozjebać i do butli pustych to wkładać.
No, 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 w sumie to prawda.
Dobra, otwieraj.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Dobrze, tak trzymać.
Akcja trwa nadal. Dużo jednostek.
Trzymać.
Taka, który jeszcze nie widziałem. Słuchajcie, no
Jak tam się bawi działkiem?
Pacific Standard.
Super!
Żyje. To tyle z, ode mnie.
Chciałam
Oddaję głos do studia. Rabbit?
Pozdrawiam w chuj.
Dzień dobry, witam w studiu. Y, ogólnie to pali się Pacyfik, ale jesteśmy super departamentem wraz z Los Santos Fire Departamentem.
Ale już
Uratowaliśmy pieniądze wasze, więc chwała nam za to.
Ta, ta, tak. Wszyscy są cali.
Policja zrobiła wszystko.
Tak, dokładnie.
Tak. Chronić i służyć.
Pieniądze, pieniądze trochę, pieniądze trochę mokre, ale wy, wysuszymy, wysuszymy, nie ma się co
Ale się dymi, słuchajcie.
Piona!
Dobrze, wszyscy razem pozdrawiamy Los Santos.
Piona, piona.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Fire Department.
Dobra robota!
Dobra, dobra.
Zawsze na posterunku. Zawsze na posterunku.
Jezu.
No, very big szkoda, kurwa, że naprawiłeś samochód przed chwilą i się wyjebałeś na dach.
Z nią, kurwa, no.
To już wiesz, dlaczego Heidi nie chce z tobą być.
Pierdalaj, co?
No to, to było już nie, to było niemiłe. Przeproś pana parówę, bo on... To było, to było w chuj niemiłe.
Ty chociaż kurwa stara.
Dobra, no można parówę porywać, kurwa, dziesięć razy na napad z rzędu, pluć mu na czoło, kurwa, i śmiać się z niego, ale to było niemiłe.
A nawet nie słuchałam, co oni tam mówili.
A, no i na chuj ty, kurwo, skręcasz! Wiesz co, dawno, bardzo dawno nie byłem w tym miejscu, gdzie jedziemy teraz, więc nie wiem, jak tam do końca teraz to wygląda, ale wspominam te miejsce jako zamknięte w górach, takie bardziej.
Mhm.
Takie...
Mhm.
Może nie wiem... Nie wiesz, nie wiesz, dobra, dobra, we, kurwa, nie myśl za dużo i się nie domyślaj, bo cię zaraz odholuję.
Wiem, o które ci chodzi. Ale ja... Nie, nie, nie. Ja się naprawdę...
Dobra, cicho, jedziemy, tam nigdy cię tam nie było i jedziesz tam ze mną pierwszy raz. Cii, kurwa.
Jak mi powiedziałeś miejsce w górach, to... Dobra, dobra, nie odzywam się.
No. Zawrzyj się. No chuj, no, moje auto jest offroadowe ogólnie i ja wiem to.
Ja wiem, wiem.
Można?
No spokojnie.
I nie wiesz, gdzie jedziemy, kurwa, pamiętaj. Jakby ci się przypomniało, to weź se, kurwa, fikołkę zajeb czy coś. Dobra, czemu jedziemy naj, najgłupszą drogą, kurwa, na świecie, zamiast jechać tą dobrą?
Dobra.
Weź, wyprzedzę was.
Mm.
Poczekajcie, poczekajcie, bo my dopiero wyjeżdżamy.
Bo może chciałeś mnie do tego namiotu na lewo <laughs> wziąć.
No nie, no jestem idiotą.
Jak wyjeżdżacie, to na lewo.
Do namiotu to innym razem.
I ognisku.
Czekaj. Yy,
No tak, tak, tak małpa.
<laughs>
No jedziemy.
Raful przesyła trzy złote.
Ale nie krytykuj!
Filip, jak ci nie stać na batona, to go też nie wpierdolisz.
Ja wiem, że ty parkurowiec i takie różne rzeczy. <laughs>
No pojebałem drogę, no! Chuj w ten namiot se kurwa nową trytytkę kupią. Dzięki za donata.
Są?
Dobra, yy... Tak właśnie miało być.
Mhm.
No, no, zajebiście fajnie, kurwa, eluwa. Z tej strony kąt osiemdziesiąt pięć stopni, samochód stoi. <laughs> Dobra, ty.
Brawo, brawo.
Jesteśmy na dobrej drodze, wiesz co chodzi.
Ty...
Od razu tu chciałem jechać tędy.
Tak, tak, ja wiem. Spokojnie. Czekaj, co ty tu masz? Pastę do zębów.
Szczoteczkę. Dwie szczoteczki, bo jedną, kurwa...
To są, to są te perfumy, co się psikasz nimi?
Nie, to woda jest y, do golenia.
Aha. A to w tym czerwonym?
W tym czerwonym. To jest, kurwa, opakowanie, ci powiem, na jakiś zegarek, na jakąś tutaj kietę. No zależy, ale ja rzadko w takich rzeczach chodzę. Co tu stoi po prostu.
Mhm.
A co?
Nie, bo tak się zastanawiam.
Kurwa, to jest damskie.
A ja od razu mówię, że jak coś, to ja się kąpię w tym. W... W, w tym, w bieliźnie.
No, w porządku. <laughs>
No co?
No nic, no jak chcesz się...
Wstydzę się.
Okej, w porządku. <laughs> Wiesz, mi, mi zawodu nie sprawiasz, nie? Także spokojnie. <laughs> Pomóc ci się rozebrać?
Nie, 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 tylko się zastanawiam, czy pod prysznic, czy do wanny.
No, wan... Znaczy wiesz co, kurwa, no wydaje mi się, że jak chcesz się kąpać w ciuchach, ty bardziej... W... Bo ty nie masz kąpielówek, tylko to są normalne, to kurwa lepiej tego nie parzyć w wodzie pół godziny.
No.
No to pod prysznic, nie?
Szady przesyła trzy złote. Z Charlotte zrób papaja,
A to to są ręczniki, jak coś.
Tak, ale one są
zdejmij
A masz
moje.
Kacperka, a z Harley Carry i każdy zadowolony.
jakieś te płyny damskie? Czy tylko męskie i będę później śmierdziała mężczyzną?
A powiedz mi, yy, nie wiem, widzisz tu kurwa obecność jakiejś kobiety w tej chacie? Bo ja nie za bardzo.
No ja <laughs> jestem czysta.
No, oprócz ciebie, no to nie mam. Zobacz.
O. Czekaj.
J D przesyła trzy złote.
No jest git.
Dawaj w wannie ją jak w tym pornosku z Brazzersa, weź ściągnij
To we mi podaj swój żel.
Męskim się chcesz myć?
majtki, zacznij walić konia w wannie, jak
No a co, no muszę jakoś.
To ja może ci umyję plecy, co?
będzie chciała wychodzić to zapierdol jej liścia, ona będzie ogłuszona i zacznij ją całować i
Możesz umyć jak chcesz.
Się obracaj.
ruchać w dupsko, mówię ci to działa sto legit no scam.
<laughs> Cringe'em leci melo.
To chyba w zamrażalce trzymałeś, bo zimny coś.
Ty, kobitko, na ciebie woda leci ciepła.
No wiem, ale jak dotknąłeś...
<laughs>
Jak dotknąłeś żelem moich pleców, to zimne <laughs> były.
Oj, oj. No bo on jest zawsze chłodny. Jest taki specjalny, wiesz o co chodzi, to jest winter gel.
Jak pasta do zębów?
Nie, jak guma do żucia. Ale a zresztą nie zrozumiesz. Co ty wiesz o męskich żelach?
No nie wiem, bo się tym nie interesuję.
<laughs>
Nie wiem, w ogóle ja to mam jeden żel, który kupuję ciągle i, i, i no. I to, to that's all w sumie.
Dobra, to jest niezręcznie w chuj po prostu. Mhm. W porządku. Oj, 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 Winter Gel <laughs> siema. Nie, totalnie, jak rozjebać nastrój? Winter Gel, kurwa, i siema. Żelowa. Później się zrobię cyka. Masowuje? Nie wiem. Zawsze Buli się z tego śmiał. Udany? Nie, kurwa. <laughs>
Stary J D przesyła trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Sorry, widzę, że się mój syn udziela w donatę. Zablokuję mu kartę w puzdu i się skończy. P S weź ją wyruchaj P L S najlepiej w wanie, a i sorry za syna zboczonego zjeba.
Ja pierdolę. Kurwa. To dodaje są dzisiaj tragiczne, naprawdę. Naprawdę. Smaruję. Smarować żelem, kurwa, to ty możesz ze starego, kurwa, najebanego pod żabą. <laughs> Skręca z cringe'u, a jeszcze nic, kurwa, nie jadłem dzisiaj, nie? Plecy z tyłu. Dobra, lecimy z cringe'em. Większym. To jest złe. Udane? Tak! Oczywiście, że udane, kurwa. Nie da się, żeby nie było udane.
<laughs> Ale to wasze X D jest... Tak naprawdę to wy robicie cringe na czacie. To wy robicie cringe czaty. Bo my odgrywamy roleplay. My odgrywamy, kurwa, normalną... Znaczy, no dobra, ona jest kurwa w bieliźnie pod prysznicem. To nie jest normalne. Ale odgrywamy taką normalną relację, kurwa, między jakimiś dwo...
Brat J B przesyła trzy złote.
No nie wiem, kurwa.
Mój brat jest zjebany jak jasny chuj i staremu kartę zajebałem, by ja tam pomacaj tu i tam pod tym prysznicem.
Ja, kurwa... <laughs> Ja jak z dupeczką się kurwa byłem, to, to nie siedziałem, kurwa. <laughs> Tylko normalnie ten.
Masz.
Dzięki.
Dobra, to ja już sobie wyjdę, żeby ci miejsce nie brać.
Ta, ta, ja tu pół obrotu napierdalam, jak się myję zawsze, wiesz? <laughs> Trzeba uważać, żeby kopa nie dostać.
Masz większe cycki ode mnie.
Rozpalasz dzisiaj. Tak, mam. To prawda, Ania.
Dobra, to dzisiaj ja zaczynam. To dawaj.
Yy, odpalić ci zapalniczką? Zapalniczką?
Tak, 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 dawaj.
To ciągnij. Patrzcie, jakiego ładnego skręciłem, kurwa, na poczekaniu pustego.
Dobra, dawaj po jednym teraz ty.
Fajny buchu? Co ty, kurwa, w podstawówce jesteś?
No dawaj, tak o. No dobra, dawaj to.
Dobra, ja wziąłem pięć przez przypadek, trzymaj.
<laughs> Przez przypadek.
No bo nie da się wziąć, kurwa, jednego bucha.
Jaki ćpunie.
Jaki ćpunie.
Dobra. Ja się trochę o niego boję jednak.
Aha, on Saszę dupczy. No dobra, ee...
Mike?
Nie, puta. Mm, dobra, to ja będę szedł spać no w takim razie.
Aha.
Odwiozę cię, co?
Mhm. Dobra, okej.